Hej, hej, hej! Witajcie, moi drodzy, w piątym dniu zdrapmasów. Szukamy czekoladki, mamy piąteczkę, już wam pokazuję, co ja tutaj mam. A dzisiaj, słuchajcie, no takie cudo. Niam, niam, niam. Normalnie palce lizać. Okej, moi drodzy, dzisiaj niestety bez asystenta, więc biorę pierwszą kopertę z brzegu, tak jak jest, bez żadnych tam udziwnień, moi drodzy. I co? I odrywamy piąteczkę z paczuszki. Mamy piątkę. O, tak. Tak, tak, tak. I najpierw co? Najpierw może wróćmy do kalendarza świątecznego odliczania. Wczoraj mieliśmy 50 zł pod tym prezentem. I teraz drapiemy szóstkę, tak, szóstkę. A piątkę. Piątkę drapiemy. Co jest ze mną? I pod piątką, słuchajcie, mamy stroik. No dobrze. Stroik. Teraz przejdźmy do świątecznego kalendarza, moi drodzy. No, zobaczymy, co tu uda nam się dzisiaj wydrapać. A szukamy tutaj gwiazdy. A pod jedynką mamy kominek. 2 i 3. Mamy lizaka i mamy bębenek. 4, 5. Mamy choinkę. Zobaczcie, to mamy gwiazdę. Ja cię nie mogę, jak mi się ta paczka podoba normalnie, sztos. 6, renif. Siódemka gwiazda znowu. No co? Gwiazda, kolejna gwiazda. 9, 10, 11. No dobra, bałwan może być. Może być i kula. <laughs> A tu będzie gwiazda? Mamy gwiazdę, słuchajcie, mamy kolejną gwiazdę. Jak ja to lubię normalnie, to coś niesamowitego. Dwunastka gwiazda, trzynastka gwiazda. Po czternastką mamy ciuchcie, moi drodzy, piętnastka mamy czapka 16 mamy stroik, 17 mamy skrzata, 18, 19, 20. 18 gwiazda! <laughs> Piernik, słuchajcie, tutaj mamy anioła. 21 mamy kartkę, 22 gwiazda. 22 gwiazda, <laughs> normalnie nie mogę. 23 rękawice, 24 gwiazda. Ja muszę policzyć te gwiazdy, słuchajcie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobrze liczę? 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 gwiazd. 9 gwiazd się doliczymy, czyli tutaj będzie 10, 10, 10, moi drodzy. I szukamy. Mamy dycha. Mamy dycha. I mamy dycha, czyli mamy stówę w tej zdrapce. <laughs> Mamy stówę. I mogą być te lampki, zawsze są lampki, ale mamy stówę, moi drodzy. Normalnie szok. Drapiemy, mamy 10 zł. Drapiemy, mamy 10 zł. <laughs> Kolejna dycha wpada. Tutaj dycha wpada. I tutaj dycha wpada. Ja cię nie mogę normalnie, gdzie są te gwiazdy? <laughs> Ja nie mogę. Tutaj mamy dychę. Tutaj mamy dychę. Normalnie szok. Tutaj mamy dychę. Czyli mamy 100 zł w tej zdrapce. Zobaczmy, gdzie to kontrolne, bo ja nie wiem. Normalnie pięknie. I to ja lubię. <laughs> To ja lubię. No nie było prezentu dzisiaj. Dzisiaj był stroik, <laughs> ale dzisiaj za to mamy świąteczny kalendarz. No pięknie, normalnie, pięknie. No dobrze, to teraz zobaczmy, co ja tam wylosowałem, moi drodzy. Z Mikołaja. Okej, nie mogę wyjąć. O, co my tu? O, jeszcze coś jest, jeszcze coś jest. Pusto. Dobra. Na dzisiaj co my tutaj mamy, moi drodzy? Mamy perły rubiny, zielona pensja i kocham zimę. No dobrze, no dobrze. To zaczniemy od perły rubiny, moi drodzy. Musimy tutaj znaleźć taki naszyjnik albo pierścionek i wygrywamy wtedy dwukrotność, jak znajdziemy pierścionek. No dobrze, dobrze. To zabieramy się do drapania.
I lecimy z tym, moi drodzy, lecimy. A mamy tutaj 19, 20, mam nadzieję, że widzicie, trochę wam przybliżę, żebyście wszystko dokładnie widzieli. 32, 35 i 39 to są nasze wygrywające liczby, a mamy 16, 33, 27, 22, 15, 18, 26, 24, 11 i 36. Tutaj mamy 37, 13, 14, 31, 12 i ostatnia linia to mamy 34, o, 23, 29, 28 i 17. Niestety perły, rubiny puste, ale mamy tu taką zdrapkę, która mnie lubi, słuchajcie. Nazywa się Zielona Pensja. Zazwyczaj tutaj wygrywamy jakieś pieniądze. No zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. A nasze wygrywające liczby to 3, 21, 4 i 28. To są nasze liczby i szukamy. A mamy 26. No już było gorąco. 1, 22, 36, 13. Kolejna linia, moi drodzy. Lecimy. Mamy 12, 20, 32, 18 i 11. Ostatnia linia. Jest jeszcze szansa. <laughs> Jest jeszcze szansa. 31, 6, 19, 27 i 29. No niestety, niestety. I ostatnia zdrapka z dzisiejszej koperty to kocham zimę, moi drodzy. Musimy znaleźć jedną z wygrywających liczb, a nasze wygrywające liczby to mamy 6 i mamy 8. I szukamy. A mamy 16, 7, 5, Mamy 8. <laughs> Haha, mamy 8, mamy wygraną, jak ja to lubię. 18 i 17, a pod ósemką, moi drodzy, 2 złote. No i fajnie, no i fajnie, no i fajnie. Gdzie tu kontrolne będą? O, są kontrolne M. No dobrze, moi drodzy, przechodzimy wtedy do podsumowania. Na dzisiejszy odcinek zdrap masowy, piąteczka nas zaskoczyła w świątecznym kalendarzu. Moi drodzy, mamy stówkę, 9 gwiazd i tutaj w 25 okienku 10, 10, 10. No, były lampki, nie było Mikołaja, ale <laughs> nie ma co. I jeszcze w Kocham Zimę 2 złote, moi drodzy. No piękny dzień, piękny dzień. Mam nadzieję, że jutro będzie też taki owocny. Trzymam oczywiście kciuki za wasze odcinki. Do następnego odcinka. Dziękuję za oglądanie, za miłe komentarze. Może nie nadążam wszystkim naraz odpisywać. Może u każdego nie zawsze się odezwę, ale staram się, staram się naprawdę. To jest tak pracochłonne, że sobie nie zdajecie sprawy. Dziękuję za oglądanie. Miłego dnia wam życzę i do zobaczenia.